Tak było ubiegłej zimy na stoku narciarskim w Sosnowcu. Przejęty przez miasto w zarządzanie ośrodek działał wtedy pełną parą.
Był to rekordowy sezon, mieliśmy bardzo dużo osób odwiedzających górkę i no i mamy nadzieję, że w tym roku uda nam się ten rekord pobić, będzie jeszcze więcej ludzi.
W tym celu od dawna trwają na Środuli intensywne przygotowania. W okresie letnim wyrównano trasy zjazdowe, a wokoło pojawiły się nowe nasadzenia. Teraz przyszła pora na infrastrukturę techniczną.
Odnawiamy wyciągi, naprawiamy, wymieniamy oleje, łożyska, takie, takie rzeczy eksploatacyjne, które wiadomo, gdzieś w ciągu sezonu by nas ten wyciąg nie zawiódł, by funkcjonował przez cały okres zimowy.
Instalowany jest też elektroniczny system biletowy. Właśnie z prośbą o rozszerzenie pakietu biletów na wyciąg zwrócił się do pracowników Mosiru jeden z sosnowieckich radnych.
Tego, czego w zeszłym roku najbardziej mi tutaj brakowało, to karnety czasowe. Były tylko punktowe, czyli była stawka za każdy pojedynczy zjazd. Natomiast nie było karnetów czasowych, czyli na przykład na godzinę, na dwie, na pół dnia.
Teraz takie karnety mają się pojawić. Narciarzy i snowboardzistów ucieszy też na pewno inna zmiana.
Wzorem oczywiście lat ubiegłych będą działały trzy wyciągi na Górce Środulskiej. Planujemy pewną zmianę w stosunku do ubiegłorocznej oferty. Wyciągi będą działały dłużej, przez siedem dni w tygodniu od godziny dziesiątej do dwudziestej drugiej.
Nie zabraknie również wypożyczalni sprzętu, instruktorów, profesjonalnych ratowników, a na Telebimie oglądać będziemy między innymi relacje z Olimpiady w Soczi.
Możemy więcej energii poświęcić na przygotowanie atrakcji dla dzieci, młodzieży, dla dorosłych w ciągu całego okresu zimy. Jeżeli tylko śnieg dopisze, to będziemy mieli możliwości organizowania tam wielu imprez sportowych, pucharowych, rozrywkowych.
Największą z nich ma być powitanie Nowego Roku. Oprócz zabawy przy muzyce i pokazu sztucznych ogni, w Sylwestra pojeździmy również do północy na nartach.